Witajcie w następnym odcinku z Chomikowa i dzisiaj pewnie jesteście ciekawi, dlaczego oni mają osobne klatki. Dlatego po pierwszy był kupowany Nathan, później zlito- mama z tatą zlitowali się, żeby kupić mi Oliwiera, a później jak już pra- wymusiłem, to kupili mi Borysa i mam już te trzy chomiki. A dlaczego nie mogły być wszystkie w jednej klatce? Bo żeby były wszystkie w jednej klatce, muszą być wszystkie razem trzy kupione od razu. Więc dlatego mamy trzy klatki. Jeśli was to interesuje, to możecie zostawić jakiegoś, jakąś łapkę czy coś. Ale a jeśli przy okazji, jeśli jakiś chomik wam się bardzo podoba, jeśli podoba wam się oczywiście Nathan, zostawcie łapkę w górę i subika. Jeśli podoba wam się Oliwier, <clears throat> zostawcie y, dwie łapki, a jeśli podoba wam się Boris, zostawcie dwa subiki. I no w sumie nie, nie mogą być dwa subiki, bo chyba się nie da. Wy możecie sprawdzić, bo ja nigdy tak nie robiłem, więc... Więc nie wiem, czy to się uda, żeby zostawić dwa, dwa subiki, ale no pewnie jesteście trochę zainteresowani, dlaczego, no po prostu dla, dlaczego chomiki, no, no po prostu mają zasypaną miskę. Niektórzy, na przykład Borys, prawda, ma zasypaną miskę, bo się tak kopie, jak widzicie, teraz gryzie kolbę. Ale to was pewnie nie interesuje. Jeśli chcecie, żeby był odcinek jak gryzie kolbę, to, to zostawcie łapkę jedną przy tym filmiku. Dobra. Yy, więc na przykład jak Oliwier ma miskę na górze, ale czasem jak bryka w nocy, to ją rzuca. Rozumiecie to? A Borys za to ją zakopuje, a Platan nic z nią nie robi. Pewnie dziwicie się teraz, dlaczego nazwałam go Platan, bo w skrócie mówi się Nastek, Plastek, czy jak to, jak się tam wymyśli, jak komuś pójdzie, przyjdzie rym, to, to się wtedy wymyśla, ale o tym wam nie będę opowiadał, bo jeśli chcecie taki film, to stawcie subika i no, subika i łapkę w górę, no, już jest wieczór, ale to teraz, jak ktoś to w ogóle ogląda, o tej godzinie, bo wątpię, że ktoś to teraz będzie oglądał, bo jest straszna godzina. I właśnie jak chciałam wam powiedzieć, Borys wszedł na górę i widzieliście, jak szybko wbiegł do domku. No i jak widać, Plastek gryzie, gryzie kółko, nie wiem czemu. Stary, czemu gryziesz kółko? Nieważne, tym się nie interesujemy.
Jeśli chcecie, żeby był taki odcinek, zostawcie no no po prostu no łapkę w górę przy tym filmikiem, ale je, jeśli wam się podobał filmik, możecie zasubskrybować i dać łapkę. To do następnego filmiku, pa pa!